Ahoj, to ja, Krzysztof Wysocki. Jak zrobić BBS Kalendarz? Jako patron Biznesu Bez Stresu otrzymałeś mailem plik PDF. Wydrukuj go na kartce A4. Przyjrzyj się uważnie. Na kartce oprócz kalendarza są trzy przerywane linie. Odwróć kartkę twarzą do dołu i zagnij wzdłuż tych linii. Najpierw pierwszej, potem drugiej i trzeciej. Teraz rozprostuj nieco zagięcia, żeby kalendarz nabrał właściwego kształtu. I to wszystko. Zostań patronem Biznesu Bez Stresu. Patroni otrzymują e-booki, które są niedostępne dla nikogo poza nimi. Naprawdę warto zostać patronem Biznesu Bez Stresu.